Widzowie, dzisiaj nagrywamy Brawl Stars.
Siema.
Jest dzisiaj ze mną mój kolega, ale go nie będzie słychać. Dzisiaj będziemy wykonywać różne misje. Tak dużo mam misji. Tylko zadymy nie zrobimy, bo ja nie lubię zadymy. Bardzo dużo mamy i napadu nie zrobimy. Zaczynamy od Maxa. Niektóre będę misje ja robił, a niektóre mój kolega. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dobra. Teamujemy. Co za chłop wredny. Ja z takimi się nie teamuję. No, i ma za swoje. <laughs> Ej, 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 pani Usiu, ja cię tutaj nie zapraszałem. <laughs> A może cuby sobie zbierzemy? Przydałoby się trochę cubów. Łopalni, jak mnie porobiła. Uuu. Teraz zagram mój kolega. Dam go na słuchawki. Przywitaj się, okej?
Cześć.
Gadaj o czymś. Na przykład o cubach. Coś. Rozumiesz? Gadaj. Gadaj. Mój kolego nie chce rozmawiać, okej? Więc się nie wkurzcie. O! Raz Rosenal blisko, XD. Ach, mój kolega nie chciał rozmawiać, więc nic. O, ale chociaż nie miał pucharków na minus. To lepiej ode mnie. Jak widzicie, prawie mam 15 tysięcy pucharków. To mega dużo.
O! Prawie Dynamajka dojechałem. Yeah. D, D, D. Za kilka dni będzie opening różnych rzeczy. Ale nie w Brawlu. Ło panie, ło baby. Dobra, ale chociaż piąte, a nie, szóste. Może zróbmy kimś innym. Barleyem. Czerwony czarownik Barley. <laughs> Od razu na środek lecimy. Bo tam będę mógł najwięcej skrzyni rozwalać. Dawać mi to! Spaduwa. Ale go porobiłem! 6 cubów mam. To mi się podoba. No, boi się. Bo ja to rzucam. Łopaby! Oku. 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 No chodź tu. Tak się mnie boisz? Ty jesteś mocniejsza ode mnie. Więc nie powinnaś się mnie bać. Łop! A wiem, bo ja rzucam i dlatego się mnie boi. Nie ma przejścia. Łop! Ona tam siedzi. No. Robi się gorąco. Udało mi się. Z ludziskami. Co trzeba pan porobić? No chodź pan. Tak się mnie boisz? Po pierwsza wygrana Barleyem. Już Barley. Na początek Barley. Teraz sobie zagramy duosy. Nie za dużo dzisiaj zadań wykonamy, ale coś tam wykonamy.
Za chwilę mój kolega zagra. Tylko wiecie, nie będzie nic mówił. Bo on się wstydzi.
Będę przechodziła.
O! Dobre. Zaatakowanie. Chodźcie tu. Chodźcie tu, kidoski. <laughs> Ale kidoski porobione. Oj, Leon. O, panie, spal się. Jak on się spalił? Jak jestem jakiś dobry w Barleyem. Nawet Nita to potwierdziła. <laughs> Ale co jest? Oni mnie słyszą. Nie. Who are you? Spaduwa. Spal się. Spaliłem ją. Spaliłem. Normalnie nie wierzę. Może tutaj będzie? Nie, tam jest.
Dużo ludzi.
Co za noob. Ale porobiłem. Jakiś jestem dobry. Sami to widzicie. Opa mnie, jak mnie porobi. Zwolni, ej. Dawaj, rób ją. No nie? No kać, man. Jej, porobiłem, udało mi się. Teraz będzie grał mój kolega. Nie będzie mi nic mówił, jakby co.
Tam.
Okej, mój kolega będzie grał kiełkiem. Nature. Przegraj. Tak? Za chwilkę wyjdziemy. Tylko my gramy z Kubą na telefonie. Chwilę. Pa, pa.
Nie. Robili
Teraz ja gram, ale chociaż dwa pucharki mój kolega zdobył. Dobrze. Ja biorę Barleya, bo do Barleya mi się dobrze grało. Gdzieś tu powinien być Barley. A tu. 16 ranga. Dobra. Ja jestem jakiś dobry tym Barleyem. A może zrobię taki odcinek, że wbijamy 1000 pucharków, 500 pucharków na Barleyu. To by było ostre. O nie! Chłop? Jakiś chłop? Ale go porobiłem pięknie. Chłop. Robię cię. Albo i nie. Chcesz być porobiony? To przyjdź do Michała? Ale mnie porobił chłop.
Michał. Będę się odzywał.
Okej. Mój kolega stwierdził, że będzie się odzywał, więc subcio. Ło, co to było? Mój kolega gra ostatnią rundę, bo musimy już iść. Bo musimy iść do basenu. Musimy wygrać. Dawać! Jo, ale dobrze on porobił.
Michał. Wiesz, kim jestem dobry?
Kim? Rico? Czy kim?
Tak, Rico.
Okej.
Ale sobie może Griffem sobie zagram.
To jak będziesz grał, to dać ci Rico?
Dobra? O, Griff jest podobny do Rico, także uważaj, bo strefka, strefka.
Ale go porobiłem. No nie, Szelka, nie wygraj. Tak. 7 do...
Dobra.
Mój kolega gra ostatnią rundę i będzie się odzywał.
Dobra. To sobie będziemy grali Griffem.
Rico.
Rico. Co?
Chciałeś Rico.
Niech będzie już Griff. Griff. Dobra, także lecimy.
Dobra. Nie, już po nas. Dobra.
Widzowie, musimy już kończyć. Ale jeśli pod tym odcinkiem będzie 5 wyświetleń, to robimy kolejny odcinek z Brawla. Nara.